Spraw pokój
w sercu moim. Z myśli świętego Rafała Kalinowskiego. Z Bogiem. Słowo to wyryte silnie w naszym sercu, to słowo słodkie i pocieszające, przynosi pokój, siłę i nadzieję.
Modlimy się dzisiaj za wszystkie osoby, które doświadczają wewnętrznych pokus, różnego rodzaju trudności życiowych. Kochani, nie traćcie nadziei. Ostatnie słowo w waszym życiu należy do tego, który was stworzył i nigdy nie cofnął swoich dobrych dłoni.
O Królu pokoju, spraw pokój w sercu moim, wróć ciszę duchowi mojemu, abym mógł na każdym miejscu modlić się, wznosząc czyste ręce.